Daje energię mi piękna pogoda, taka jak za oknem teraz. Rano koniecznie z cytryną woda, bo wczoraj był lekki melanż. W lobby pytałem, czy przedłużam dobę. Co dzień budzę się w nowych miejscach. Lekarz coś mówił, dbaj o wątrobę. Ja piję zdrowie z kumplami na FaceTime. Z Mercedesa do helikoptera, bo moją twarz znają nawet w Uberach. Samotność to wysoka cena, ale nie płaczę przy milionerach. Zgasło światło Jupitera, a ja czekam na ten moment cierpliwie. Wyszła z klubu jak było jasno, a ja dobrze pamiętam twe imię. Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji? Ale, ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj, co chcę oprócz wakacji. Zakochani w tym samym niebie. Zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O, weź to taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu.
Wydarzyło się już tyle, że spokojnie mógłbym tylko leżeć. Mimo że nie urodziłem się w dżungli, budzi się wciąż we mnie zwierzę. Przywiozę ci wiele zwierzeń i tyle samo niedopowiedzeń. W drodze do ciebie tym taksi się z tym wszystkim zderzę. Zbyt jesteśmy niepoprawni, by nakręcono o nas serial. To szalona loteria. Czy na pewno będę twój dziś? Nie mogę nic ci obiecać, ale zostaw otwarte drzwi. Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji? Ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj, co chcę oprócz wakacji. Zakochani w tym samym niebie. Zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie.
O, nie liczy się nic, ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. O.